Zapraszamy Was na kolejny odcinek opowieści o polskich miastach wczoraj i dziś. Znajdujemy się przed murami klasztoru klarysek, które były właścicielkami miasta, o którym Wam zaraz opowiemy. Zapraszamy do Starego Sącza, jednego z najstarszych miast Małopolski.
Z naszego filmu dowiecie się między innymi, do czego w domu służyła potrójna brama, kto przeglądał się w tym lustrze, co wspólnego ma święta Kinga z kiszonymi ogórkami. Gotowi? No to ruszamy. Położony w widłach rzek Dunajec i Poprad, Stary Sącz jest najstarszym miastem Sądecczyzny. Liczy sobie około 9 tysięcy mieszkańców i jest bardzo spokojnym, malowniczym miejscem, w którym wydaje się, że czas zatrzymał się dwa razy. Czas zatrzymał się po raz pierwszy, kiedy blisko 150 lat temu, pomimo przebiegającej tędy linii kolejowej wzdłuż Doliny Popradu, Stary Sącz nie wkroczył na drogę szybkiego rozwoju i nie powstała tu wysoka, gęsta zabudowa. Po raz drugi czas zatrzymał się tutaj w ostatnim trzydziestoleciu. Podczas gdy w wielu miastach supermarkety i galerie handlowe wyparły małe sklepy, to na rynku w Starym Sączu nadal można kupić garnki i ceratę na stół. Tu na zakupy nadal przyjeżdża się na rynek. Historia tego spokojnego miasta zaczyna się od wielkiej polityki. W 1257 roku książę krakowsko-sandomierski Bolesław Wstydliwy oddał córce króla Węgier, księżniczce Kindze, w zastaw za posag przywieziony do Polski ziemie leżące między Bieczem, Limanową a Podolińcem. Po śmierci swego męża Bolesława Kinga przekazała tę ziemię siostrom klaryskom i ufundowała klasztory sióstr klarysek oraz braci mniejszych, franciszkanów. W tych czasach został lokowany po raz pierwszy Stary Sącz, który przez ponad 500 lat miał stanowić własność sióstr. Klasztor był utrzymywany z dochodów, jakie przynosiło miasto i okoliczne ziemie leżące na szlaku do Węgier, w zamian oferując opiekę duchową i społeczną poprzez prowadzenie szkoły oraz opiekę nad chorymi i ubogimi.
Silne więzi Starego Sącza z Węgrami zostały upamiętnione przez wzniesienie w 1999 roku z okazji kanonizacji świętej Kingi Bramy Seklerskiej. Skąd taka nazwa? Pochodzi ona od budowniczych bramy Seklerów, górali mieszkających w Siedmiogrodzie, utożsamiających się z kulturą węgierską. Dębowa, wysoka na około 5 metrów brama symbolizuje w kulturze Seklerów gościnność i bezpieczeństwo. Nigdy nie jest zamykana, aby mogli nią wejść szczęśliwi i nieszczęśliwi. Na bramie uwiecznione są dwie pochodzące z Węgier władczynie, Kinga i Jadwiga. Dzięki handlowi z Węgrami miasto rozwijało się pomyślnie, nawet po założeniu pod koniec XIII wieku pobliskiego Nowego Sącza, do którego przeniesiono siedzibę starosty i który był miastem królewskim. Pomimo upływu stuleci i zniszczeń spowodowanych przez pożary oraz wojny, Stary Sącz zachował swój średniowieczny plan z czworokątnym rynkiem i 8 ulicami wybiegającymi z jego 4 narożników. Z czasem wykształciła się charakterystyczna niska zabudowa. Domy często miały podcienia, a wejście do nich prowadziło przez potrójną bramę. Do czego była potrzebna potrójna brama? Gdy na znajdujący się za nią podwórzec wjeżdżał wóz z końmi, trzeba było ją otworzyć na całą szerokość. Gdy do drzwi pukał przybyły pieszo, otwierano tylko środkową część. Liczne domy w Starym Sączu zachowały takie właśnie drzwi, które często są ich ozdobą. Dumą starosądeckiego rynku był okazały ratusz. Niestety podczas wielkiego pożaru w 1795 roku uległ on zniszczeniu z większością zabudowy miasta. Zachowała się znajdująca się obok niego studnia, wokół której od blisko 150 lat rosną lipy. Niedługo po ich zasadzeniu rynek został wybrukowany. Po dziś dzień nawierzchnia rynku pokryta jest charakterystycznymi kamieniami. Podczas odbudowy miasta po pożarze w jednym z narożników w miejsce domów utworzono plac targowy zwany Maślanym Rynkiem. Chociaż ratusz nie został odbudowany, to można zobaczyć, jak wyglądał, odwiedzając miasteczko galicyjskie w Nowym Sączu, gdzie zbudowano jego kopię, oraz bliżej jako makietę w tutejszym Muzeum Regionalnym.
Muzeum to znajduje się w jedynym ocalałym ze wspomnianego pożaru budynku, domku na dołkach. Ten XVII-wieczny dom z dwuspadowym dachem swoją nazwę zawdzięcza położeniu w najniższej części rynku lub od dołów wykopanych na beczki mieszkającego tam garbarza i kuśnierza. Poza makietą w muzeum można zapoznać się z lokalnym rzemiosłem i sztuką, a także przejrzeć się w lustrze, które należało do jednej z najsłynniejszych śpiewaczek operowych XX wieku, Ady Sari. Ada Sari, a właściwie Jadwiga Leontyna Szajer, przeprowadziła się do Starego Sącza z rodzicami, gdy miała 3 lata. Mieszkała na pobliskiej ulicy Sobieskiego i uczęszczała do szkoły prowadzonej przez siostry Klaryski. To w Starym Sączu podczas lokalnego festynu miał miejsce publiczny debiut przyszłej sopranistki, która pierwsze nauki śpiewu pobierała od matki. Jej prawdziwy debiut miał miejsce w 1909 roku w Teatro Nazionale w Rzymie, gdzie przyjęła swój pseudonim Ada, zdrobnienie od Jadwigi, i Sari, zwłoszczone nazwisko Szajer. Przez 36 lat kariery śpiewaczej Ada Sari występowała na deskach La Scali w Mediolanie, Carnegie Hall w Nowym Jorku i wykonała ponad 400 pieśni w 11 językach. Pomimo tego, że później mieszkała w Warszawie, to w Starym Sączu jest poświęcona jej wystawa. Zgromadzone są przedmioty osobiste i tu można wysłuchać nagrań arii w jej wykonaniu. Muzeum Regionalne nosi imię Seweryna Udzieli, wybitnego etnografa i badacza kultury ludowej, współtwórcy Krakowskiego Muzeum Etnograficznego, pochodzącego właśnie ze Starego Sącza. W swojej pracy korzystał on z aparatu fotograficznego. W każdym naszym filmie pokazującym miasta i miasteczka odbywamy symboliczną podróż w czasie do przeszłości, pokazując je na fotografiach wykonanych przez miejscowych fotografów. Tym razem nie natrafiliśmy na ślady żadnego dawnego zakładu fotograficznego w Starym Sączu. Mieszkańcy miasta portretowali się w zakładach pobliskiego Nowego Sącza, dlatego to właśnie widokami Starego Sącza wykonanymi na początku XX wieku przez Seweryna Udzielę zapraszamy Was w kolejną podróż w czasie i przestrzeni.
Wiele domów z pokazanych zdjęć już nie istnieje, ale niektóre budynki trwają od stuleci. Takim obiektem jest jeden z najcenniejszych na ziemiach polskich klasztor sióstr klarysek. Został on ufundowany w 1280 roku przez księżną Kingę, która po śmierci męża zamieszkała w nim, wstępując do zakonu. Po jej śmierci podjęto starania o wyniesienie jej na ołtarze. Dzięki staraniom króla Jana III Sobieskiego doszło do beatyfikacji, a ostatecznie w 1999 roku papież Jan Paweł II ogłosił ją świętą. Kanonizacja odbyła się nieopodal klasztoru przy udziale tłumu wiernych. Pamiątką po tym wydarzeniu jest jedyny zachowany w Polsce papieski ołtarz polowy. Wykonany jest on z drewna w stylu góralskim i jedynie podpory zadaszenia są inne, ponieważ oryginalne wykonane z soli przekazano na przechowanie do kopalni w Bochni. Z postacią świętej Kingi związane jest też cudowne źródełko, położone kilkadziesiąt metrów poniżej klasztoru. Według legendy księżna wbiła w ziemię swoją laskę, z której przez noc wyrosła lipa. Przed tą lipą święta Kinga poleciła wykopać studnię, z której woda ma mieć cudowne właściwości lecznicze. Podobno okoliczne gospodynie korzystają z tej wody nie tylko w celach leczniczych, ale także do kiszenia ogórków. Dzięki świętej wodzie ogórki mają dobrze smakować i dobrze się trzymać. Kinga nie była jedyną przedstawicielką rodu panującego, która mieszkała w klasztorze. Była to również wdowa po kolejnym władcy, księciu Leszku Czarnym, księżna Gryfina i królowa Jadwiga, która tu przebywała po śmierci swojego męża, króla Władysława Łokietka. W czasach Kingi i Jadwigi klasztor miał luźną zabudowę i dopiero na początku XVII wieku włoski murator Giovanni de Simoni nadał mu kształt zwartego czworoboku z centralnym wirydarzem. Ta renesansowo-manierystyczna budowla, dekorowana sgraffito, miała obronny charakter. W trakcie tej przebudowy podwyższono mury obronne, wzniesiono cylindryczną wieżę i wysoką wieżę bramną.
Mury te obecnie strzegą spokoju sióstr, które żyją w klauzurze według surowych zasad. Jest ich obecnie 22. We współczesnym świecie coraz trudniej jest o nowe powołania, tym większa więc była radość w zgromadzeniu po pojawieniu się niedawno nowej kandydatki. Mury klasztorne kryją też bezcenne zbiory biblioteczne, a zwłaszcza skarby polskiej muzyki, XIII-wieczne manuskrypty, z których jeden to najstarszy polski zapis polifoniczny. Najważniejszym budynkiem klasztoru był i jest kościół. Początkowo był to zapewne drewniano-murowany kościół, którego patronką była święta Klara. Podczas XIV-wiecznej przebudowy na murowaną gotycką świątynię zmienił on wezwanie na Świętej Trójcy. Pomimo pożarów i idących w ślad za tym remontów i przebudów, kościół zachował gotycką bryłę, krzyżowo-żebrowe sklepienie w prezbiterium i kaplicy pod chórem. Przekształceniu uległa też dekoracja wnętrza kościoła. Szczególną uwagę zwraca unikatowa XVII-wieczna ambona na planie gwiaździstym oraz ołtarze, główny i boczny autorstwa znanego z prac na terenie Moraw i Polski, zwłaszcza w Krakowie, włoskiego artysty Baltazara Fontany. Ciekawe są w tym kościele barokowe organy, które posiadają dwie klawiatury, jedna w części świeckiej dla świeckiego organisty, a druga za kratami w klauzurze dla siostry zakonnej. Do kościoła przylega XIV-wieczna kaplica świętej Kingi, odgrodzona od nawy ozdobną barokową kratą. Wewnątrz kaplicy jest ołtarz z XV-wiecznym lipowym posągiem świętej. Poniżej we wnęce uwagę przyciąga trumienka z relikwiami. Bliżej kraty znajduje się dawny grobowiec księżnej, gdzie początkowo spoczywała. Kościół Świętej Trójcy nie jest jedyną świątynią w Starym Sączu o średniowiecznym rodowodzie. Kolejną jest XIV-wieczny kościół parafialny pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej, która prywatnie była ciotką świętej Kingi. Również tutaj dodanie w XVII wieku wieży i barokowego wyposażenia wnętrza nie zatarły gotyckiego charakteru budowli. Jednym z najciekawszych elementów wnętrza jest barokowa belka tęczowa z rzeźbami grupy ukrzyżowania oraz organy pochodzące z krakowskiego warsztatu.
W dziejach Starego Sącza ważną rolę odgrywał jeszcze jeden kościół, będący częścią klasztoru Franciszkanów, też ufundowany przez świętą Kingę. Klasztor ten jednak uległ kasacie, gdy po pierwszym rozbiorze Stary Sącz został zajęty przez Austriaków. Wraz z przejściem pod panowanie austriackie miasto przestało należeć do sióstr. Cesarz Józef II postanowił skonfiskowane dobra klasztorne zasiedlić kolonistami niemieckimi i tak powstała dzielnica Neudorfel pod Majerz, która zachowała swoją odrębność do końca II wojny światowej. Rodziny kolonistów z czasem uległy polonizacji. Niestety w czasie II wojny światowej byli przymuszani przez okupantów do podpisania Volkslisty, za co po wojnie zostali wysiedleni. Pamiątką po józefińskiej kolonii jest dom przy ulicy Bandurskiego, jeden z nielicznych obróconych bokiem do ulicy z bramą prowadzącą na wewnętrzne podwórze. Również w związku z przejęciem miasta przez Austriaków w pierwszej połowie XIX wieku w Starym Sączu pojawiła się ludność żydowska. Stanowiła ona od 10 do 12% ludności miasta. Zajmowała się głównie rzemiosłem i handlem. Niedaleko od rynku pod koniec XIX wieku została zbudowana pierwsza synagoga, zastąpiona już na początku XX wieku przez nową, która zachowała się do dziś. Do niedawna wykorzystywana jako magazyn, jest niemym świadkiem tragicznego końca starosądeckich Żydów. Wiosną 1942 roku w mieście zostało utworzone getto dla około 1000 osób. W sierpniu tego samego roku zostało ono zlikwidowane, a większość jego mieszkańców została wywieziona do obozu zagłady w Bełżcu. O Bełżcu nakręciliśmy oddzielny film. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem. Oddalając się jeszcze bardziej od rynku, po minięciu potoku Moszczeniczanka, warto udać się na Miejską Górę. To wzniesienie, zwane potocznie Górą Parkową, od dawna jest ulubionym miejscem spacerów i wypoczynku mieszkańców miasta i turystów. Od 2 lat na chętnych czeka niespodzianka – Leśne Molo. Droga do niego bywa chwilami dość stroma, dlatego warto zatrzymać się na chwilę na położonym niżej tarasie widokowym. Piękny widok na miasto z tego miejsca jest dobrą zachętą do dalszej drogi w górę.
Miejska góra jest pokryta lasem zbliżonym do naturalnego, który porastają sosny, jodły i modrzewie. Pomiędzy drzewami widać tajemniczą kulę.
Znajdujemy się na Miejskiej Górze, zwanej popularnie Górą Parkową, i udajemy się w kierunku Leśnego Molo. Jak odnaleźć Leśne Molo? Trzeba zwracać uwagę na szklane kule, które mają symbolizować krople rosy, i kiedy odnajdziemy siódmą taką kulę, znajdziemy się w miejscu, gdzie rozpoczyna się Leśne Molo.
Tuż obok ostatniej kuli ma swój początek, liczący ponad 212 metrów, drewniano-stalowy pomost. To Leśne Molo, które biegnie kilkanaście metrów nad ziemią na wysokości korony drzew. Na molo, poza spacerem pośród drzew, dla odważnych czekają atrakcje, jak wielki hamak oraz most tybetański. Ostatnie metry mola to szklana tafla znajdująca się 18 metrów nad ziemią. Po dotarciu na jej koniec na wszystkich czeka nagroda. Wspaniały, rozległy widok na Stary Sącz, Kotlinę Sądecką z Dunajcem i Popradem, z Nowym Sączem oraz szczytami Beskidu Niskiego. Warto dłużej nasycić wzrok pięknymi widokami. To nasze pożegnanie ze Starym Sączem, miastem, które zauroczyło nas swoim spokojem i niepowtarzalnym klimatem. Stary Sączu, do zobaczenia. Jeśli interesują Cię podróże po Polsce, to zasubskrybuj nasz kanał.